Czy to się opłaca? Spódniczka za ponad czterysta złotych, ale same możemy wyregulować jej długość. Każdy ten jeden ściągaczo, sznurek, nie wiem jak to nazwać, można sobie po prostu wydłużać lub skracać. W składzie niestety jednak większość poliestru. Top, który mam na sobie, to w większości wiskoza. Mamy go w cenie stu siedemdziesięciu złotych i uważam, że projekt jest bardzo ciekawy. Generalnie cała ta kolekcja jest mega oryginalna. Coś bardziej w moim stylu, czyli sukienka z takim ładnym wycięciem na talię, które mam wrażenie, że też fajnie tą sukienkę tak podkreśla. Sylwetkę. Sylwetkę w sensie, że. Jest to sukienka wiskozowa, która kosztuje trzysta złotych. Dość dużo, ale kupiłabym ją. Naprawdę bym ją kupiła. Moi drodzy, ten zestaw kosztuje ponad tysiąc złotych. Czuję się, jakbym była z kosmosu. Moja niestety zła wiadomość jest taka, że on jest w stu procentach z poliestru. Mamy tutaj też możliwość skracania.